Zakupy spożywcze to nie teoria, to życie. Dlatego dziś uczymy się czeskiego na tym, co spotyka każdego. W sklepie, przy półkach i przy kasie. Przed Tobą 50 zdań związanych z zakupami spożywczymi. Najpierw po polsku, potem po czesku. Do osłuchania, do powtarzania, do użycia od razu. To jest Daj Se Czeski.
Idę na zakupy spożywcze.
Jdu na nákup potravin. Jdu na nákup potravin.
Muszę kupić chleb.
Musím koupit chleba. Musím koupit chleba.
Potrzebuję jajek.
Potřebuju vejce. Potřebuju vejce.
Gdzie jest nabiał?
Kde jsou mléčné výrobky? Kde jsou mléčné výrobky?
Szukam warzyw.
Hledám zeleninu. Hledám zeleninu.
Poproszę kilogram jabłek.
Prosím, kilo jablek. Prosím, kilo jablek.
Te banany są dojrzałe.
Ty banány jsou zralé. Ty banány jsou zralé.
Wezmę też pomidory.
Vezmu si taky rajčata. Vezmu si taky rajčata.
Czy to jest świeże?
Je to čerstvé? Je to čerstvé?
To jest w promocji.
To je ve slevě. To je ve slevě.
Sprawdzę cenę.
Zkontroluju cenu. Zkontroluju cenu.
To jest za drogie.
To je moc drahé. To je moc drahé.
Wezmę tańszą opcję.
Vezmu levnější variantu. Vezmu levnější variantu.
Potrzebuję czegoś na obiad.
Potřebuju něco k obědu. Potřebuju něco k obědu.
Co dziś zjemy?
Co dneska budeme jíst? Co dneska budeme jíst?
Wezmę makaron.
Vezmu těstoviny. Vezmu těstoviny.
I sos pomidorowy.
A rajčatovou omáčku. A rajčatovou omáčku.
Gdzie jest mięso?
Kde je maso? Kde je maso?
Wezmę kurczaka.
Vezmu kuřecí maso. Vezmu kuřecí maso.
Czy macie coś bez mięsa?
Máte něco bez masa?
Máte něco bez masa?
To wystarczy.
To stačí. To stačí.
Nic więcej nie potrzebuję.
Nic víc nepotřebuju. Nic víc nepotřebuju.
Mam listę zakupów.
Mám nákupní seznam. Mám nákupní seznam.
I tak kupiłem za dużo.
Stejně jsem koupil moc. Stejně jsem koupil moc.
Zapomniałem o kawie.
Zapomněl jsem na kávu. Zapomněl jsem na kávu.
Muszę wrócić.
Musím se vrátit. Musím se vrátit.
Gdzie jest kasa?
Kde je pokladna? Kde je pokladna?
Płacę kartą.
Platím kartou. Platím kartou.
Płacę gotówką.
Platím hotově. Platím hotově.
Poproszę paragon.
Prosím účtenku. Prosím účtenku.
Czy to wszystko?
Je to všechno? Je to všechno?
Tak, dziękuję.
Ano, děkuju. Ano, děkuju.
Czy mogę to zapakować?
Můžu si to zabalit? Můžu si to zabalit?
Wezmę torbę.
Vezmu si tašku. Vezmu si tašku.
Mam własną torbę.
Mám vlastní tašku. Mám vlastní tašku.
To było szybkie.
To bylo rychlé. To bylo rychlé.
Sklep jest pełen ludzi.
Obchod je plný lidí. Obchod je plný lidí.
Jest kolejka.
Je fronta. Je fronta.
Poczekam chwilę.
Chvíli počkám. Chvíli počkám.
To już koniec zakupów.
To je konec nákupu. To je konec nákupu.
Idę do domu.
Jdu domů. Jdu domů.
Trzeba to wszystko donieść.
To všechno musím donést. To všechno musím donést.
Torby są ciężkie.
Tašky jsou těžké. Tašky jsou těžké.
Następnym razem kupię mniej.
Příště koupím míň.
Příště koupím míň.
Zakupy zrobione.
Nákup hotový. Nákup hotový.
Lodówka będzie pełna.
Lednice bude plná. Lednice bude plná.
To był dobry wybór.
To byla dobrá volba. To byla dobrá volba.
Teraz kawa.
Teď káva. Teď káva.
Na dziś wystarczy.
Na dnešek stačí. Na dnešek stačí.
Udało się. Zakupy po czesku ogarnięte. Jeśli chcesz więcej takich praktycznych odcinków, zostaw lajka i subskrybuj. Wcześniejsze filmy też czekają. Sprawdź je i ucz się czeskiego razem z nami.